Cześć wszystkim!
Hejo!
Jestem Magda.
A ja Rafał i dzisiaj zaprezentujemy Wam filmik, w którym Magda ocenia najlepsze, najdziwniejsze i najśmieszniejsze według mnie piosenki z Eurowizji. I będzie musiała zgadnąć, które miejsce zajęła dana pozycja i czy się w ogóle dostała do finału. Ale będzie musiała zgadnąć, zgadnąć po prostu pozycję. Jesteś podekscytowana?
Jestem, jestem bardzo ciekawa tych teledysków. Eurowizję ostatnio w dwa tysiące siódmym roku widziałam, także nie wiem, jak to się zmieniło, jacy są artyści. E, także dawaj.
Dobrze, to myślę, że zaczniemy z grubej rury. Może od Ukrainy z zeszłego roku.
Czyli z którego?
W zeszłym roku Ukrainę reprezentował zespół Go_A z piosenką Shum. Zobaczymy, czy Ci się spodoba. Ukraina dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Весняночка, весняночка,
Cicho jakoś. Czekaj.
A, dobra, bo ja montowałam to, ściszam. Teraz.
Ковала, садочка на кленочку, сорочечку пряла, там у лісі, на з лісі, сова до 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 є, сію, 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 сію,
Serio, serio? Ona śpiewa?
Siejo, siejo.
A się, się.
сію, сію, зелене.
To jest taka bardzo psychodeliczna scenografia.
Nie wiem, ta pani ma fryzurę, że nie wiem, czy ona ma z tyłu kitkę, czy ona ma takie krótkie włosy.
Mhm. Ona ma akurat krótkie włosy i to do niej bardzo pasuje.
On nie gra na flecie.
No to jest Eurowizja. Na Eurowizję na żywo się raczej nie, nie gra na instrumentach.
Mhm. A śpiewałem na żywo? Nie ściemniałem mnie teraz tutaj.
Tak. Nie, tutaj e, główny głos musi być śpiewany na żywo i w zeszłym roku zrobili tak, że ze względu na COVID można było wgrać chórki na playback, ale tylko chórki.
Mhm.
Весняночка, паняночка, заглянь у віконце, заспівай.
Czemu te piosenki nie grają na imprezach?
Nie grają?
Nie grają? Z chęcią bym potańczyła do niej. Podoba mi się. I...
Chyba kiedyś słyszałem na imprezie.
Сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесеньки.
Ej, fajne to jest. Bardzo mi się podoba. Wizualizacja.
Tak, taka psychodeliczna bardzo. Ale mm. pasuje do tego.
Tak, i to zielone futerko i te białe drzewa.
Surowość tej pani bardzo pasuje do piosenki.
I ja mam zgadnąć później, które miejsce też, nie?
Tak.
Zajął.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я в садочку на клиночку, сорочечку пряла, там у Лісі на лісі, сова до-до-до, є, заспіваю співаночку, нехай вона чує.
Dobry power ma.
Tak.
Tu chodzi o to, że ona w tej piosence robi szum? Wielki szum?
No, chyba.
O, fajne. Super.
To jak byś oceniła tą piosenkę?
Punktowo czy tylko w słowach?
Mm. Dobra, w skali od jeden do dwunastu, przy czym możesz dać jeden, osiem, dziesięć i dwanaście.
Dobrą dyszkę dałabym.
Mhm.
Podoba mi się, ale y, jeszcze poczekam na inne.
A jak myślisz, które miejsce Ukraina zajęła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? I czy się dostała w ogóle do finału?
Myślę, że dostali się do finału.
Dobra.
A które miejsce?
No, zgaduj.
Kto w tym roku, w jakim państwie jest Eurowizja?
W Italii, w Turynie.
Czyli nie wygrali.
No, nie wygrali.
Mm, trzecie miejsce.
Piąte miejsce. Przy czym zajęli drugie miejsce u widzów i odległe o, u jurorów. Odległe bardzo. Czyli piosenka ci się podobała.
Mhm.
Prawie zgadłaś pozycję, no, pomyliłaś się tylko o dwie. Dobrze, przejdziemy dalej do piosenki, która jest moją ulubioną piosenką z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przechodzimy do Australii, Katie Miller-Heidke i piosenki Zero Gravity.
Ciężkie jej nazwisko.
No.
Miller Heidke?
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 Heidke? <laughs>
Ona trochę Rita Ora.
No. Tak.
Wygląda jak Rita Ora.
Stone in my shoe, I've been aching, feeling low.
To fajne to na głowie ma.
Mi się to kojarzy ze Statuą Wolności. Nie wiem jak tobie.
Teraz jak powiedziałeś, to tak. Dobra, na czym ona stoi? I ona wisi na jakichś sznurkach?
No, ona nie stoi. <laughs> Zobaczysz. To bardzo ciekawe jest. Pierwszy raz na Eurowizji takie coś wykorzystane było.
Na jakimś siodle. <laughs> Siedzi i nią tam majtają. Albo moje krzesło, słyszysz?
Zobaczysz.
You, lock with no key. You.
Na czym ona jest?
Jeszcze nie czas, żeby się dowiedzieć.
Myślałam, że to jest refren.
To jest refren.
To jest refren?
Tak.
Myślałam, że będzie mocniejszy. Ona jest na... o! Patyku.
Na szczudle.
O Jezu.
Ciężko jest tak śpiewać i się bujać.
No. Tak, bo tutaj masz wszystko usztywnione od brzucha w górę i musisz być w jednej pozycji. Patrz, jak ona jest wysoko. Spójrz, jak ona jest wysoko.
No. To jest wyczyn.
Hmm?
Tak się majtać i śpiewać.
Tak.
Ta jak tam z tyłu daje, jaka szalona. I ta pani była z Australii.
Z Australii. Pamiętajcie, że Australia na Eurowizji leży koło Irlandii, a między Wielką Brytanią. Jak myślisz, które miejsce zajęła Katie?
Przeszła do finału i zajęła, zajęła, zajęła yy, piąte.
Niestety nie.
Nie?
Nie, zajęła siódme.
Pierwsze? Aha.
Jakby zajęła pierwsze, to ja bym się bardzo cieszył. Ale niestety zajęła siódme miejsce. Zarówno u widzów, jak i u jurorów miała podobne miejsca, podobne punkty. Niemniej nie podobała się zbytnio społeczności eurowizyjnej na, na Facebooku czy na innych forach.
Komu? Co im się nie podobało? Przecież super występ.
No piosenka się nie podobała.
Piosenka?
Tak. No.
Hmm, szkoda. Mi się podoba.
No też mi było bardzo szkoda to.
Super pomysł.
Tak, moje, moje pierwsze miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku, polecam. Przechodząc dalej, będąc w nowej Eurowizji, przejdziemy do Islandii z tego samego roku. Zespół Hatari. Zespół Hatari myślę, że może tobie się spodobać, bo to jest coś, czego na Eurowizji często nie ma. Zresztą sama zobaczysz.
A uważasz, że ja lubię takie inne rzeczy?
Tak.
Poproszę. Hatari. Który to rok? Jeszcze raz?
dwa tysiące dziewiętnasty.
Uuu. Będzie moja piosenka do auta. Jak nic.
Mówiłem.
O kurcze, mocne. <laughs> Myślałam, że po niemiecku śpiewa.
E, nie, po e, islandzku, więc podobne brzmienia.
To mi się kojarzy z Rammsteinem. Kojarzysz zespół?
Tak, e, kojarzę, słuchałem na niemieckim.
A na niemieckim?
<laughs> Tak, puszczali nam.
Fajne, fajne, fajne lekcje. Zawsze podziwiam takich wykonawców, bo zdzierają sobie gardło. Nie boli już od samego słuchania. Jakie kolce! Skąd oni biorą takie stroje?
Szopu.
O, o.
A tutaj jeszcze jakaś kobieta jest w tym zespole.
Myślę, że to mężczyzna, ale...
A, tak?
E, tak.
Hmm. Mężczyzna.
Sprzy...
Ale fajny, fajny.
Twój typ?
Yy, to on jak cały koncert, tak gdzieś godzinę trwa, to później tydzień czasu do nie, on się nie odzywa.
Tak. Osoby...
Czy to jest jakaś technika, o której nie, nie wiem i...
Nie mam pojęcia. Osoby, które były na koncercie Hatari w Polsce, mogą napisać.
A byli w Polsce?
Byli w Polsce.
A będą w Polsce?
Możliwe.
Ale wysokie buty mają.
No, też sobie takie kupię.
<laughs> Gdzie je znajdziesz?
Na Zalando.
W szopie?
Na Zalando. Wszystko jest na Zalando.
Bardzo ładnie ci panowie tańczą. Oni mają lepsze ruchy niż niejedna kobieta.
Wyćwiczone.
No widziałeś, jak tą nogą zarzucił?
Uuu. Dwa metry do góry.
I widzisz kostkę tu?
Ała, Boże.
No.
Ła.
Ała! A! O, jak się cieszą.
No cieszą się. I jak ci się podobało?
To był bardzo ciekawy występ. Myślisz, że u nas w Polsce przeszedłby jakiś artysta taki preselekcję?
Nie, taki artysta myślę, że w Polsce by nie miał szans na preselekcję. Niestety.
Smutne, ale ja też tak myślę.
Mm? Zobaczymy za dwadzieścia lat.
Za dwadzieścia lat?
Tak.
Jezus. Ja teraz mam czterdzieści sześć. Jaka stara ja będę.
Jak myślisz, które miejsce zajęła Islandia?
Mm, w finale.
Tak, w finale byli.
Bo uważam, że weszli do finału. Bo ty mi tylko dobre te pokazujesz. Takie.
Zobaczymy.
I zajęli, zajęli czwarte miejsce.
O, coś ty taka łaskawa jesteś. E, zajęli dziesiąte miejsce w finale. <laughs>
No, łaskawa jestem, ale patrz, nie daję pierwszych.
Tak. Nie, y, jeszcze nie.
Nie wiem, ile jest y, w ogóle miejsc.
dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć w finale i potem były dwa półfinały zazwyczaj od dwa tysiące ósmego, siódmego.
Mhm.
Czyli zajęli dziesiąte miejsce, nie podobali się za bardzo jurorom, jurorom, bo dali im niskie miejsce, ale widzowie nadrobili.
W Eurowizji ocena jury jest ważniejsza czy publiczności?
E, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt procent głosów to widzowie i pięćdziesiąt procent głosów to jury.
A dla artystów?
No myślę, że ważniejsze są jednak, ważniejsi są jednak widzowie, bo to oni potem słuchają tych piosenek.
Dobra, przejdziemy do piosenki, która na pewno cię zaskoczy. Jest to moja z mniej ulubionych piosenek, ale zobaczymy.
Dlaczego mi pokazujesz, jeżeli to nie jest twoja ulubiona? Coś czuję, że będzie znowu dziwna.
Bo myślę... Myślę, że ciekawie jest znać tą piosenkę w swoim życiu i pokazywać ją innym osobom.
Jestem pierwsza, której to pokazujesz?
Nie. Przechodzimy do dwa tysiące dwunastego roku, piosenki Euro Neuro i Czarnogóra.
Analphabetic. Try not to be hermetic. Euro, neuro, don't be skeptic, hermetic, pathetic, analphabetic. Forget old cosmetic, you need new poetic, aesthetic, eclectic, dialectic.
Oglądamy.
Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Oni sobie... Oni tak na serio?
Euro, neuro, don't be dogmatic, bureaucratic, you need to become pragmatic to stop change.
Myślę, że to bardziej takie komiczne.
Euro, neuro. Euro, neuro. Monetary breakdance. Euro, neuro. Euro, neuro.
Ta piosenka to był diss na euro. Tak.
Na jakie euro? Piłkarskie euro?
Nie.
No to jest dwa tysiące dwunasty, a euro było w dwa tysiące dwunastym roku.
Tak. To bardziej na euro y, pieniążkowe.
To oni poetę wy-, wystawili na ten konkurs, na ten festiwal.
Ten poeta.
Bo to nawet nie jest raper.
No.
On mówi.
No.
Euro, neuro. Euro, neuro. Monetary breakdance. Euro, neuro.
Breakdance nawet, zobacz.
Give me change to rap.
Jeszcze żeby chociaż po angielsku to, nie wiem, zaśpiewał, powiedział, żeby było wiadomo, o co chodzi.
Mm. Myślę, że ta poza jest e, mówiąca wszystko. Co myślisz o tej piosence?
Że nie weszła do finału.
Ale co myślisz najpierw, pozycja później. Podoba się, nie podoba?
To jest, to jest y, inny rodzaj dziwactwa. Muzycznie, mm, wokalnie, no, no.
A występ ci się podobał?
Ja nie wiem, o co w nim chodziło.
Ja też nie. No powiem szczerze, to było moje ostatnie miejsce w dwa tysiące dwunastym roku. I jak wielu ludzi w Europie, bo piosenka się nie dostała do finału.
Mm. Pan Rambo Amadeus. No,
Powodzenia w przyszłych startach.
powodzenia.
Ale mogę cię zaskoczyć, ta piosenka nie zajęła ostatniego miejsca. Zajęła piętnaste miejsce w półfinale, na osiemnaście możliwych chyba wtedy, więc zajęło tak około trzydziestego miejsca.
Na czterdzieści dwa państwa.
Też fajnie, też hmm? fajnie.
Na specjalne życzenia Dawida puszczę ci moją ulubioną piosenkę z dwa tysiące piętnastego roku z Niemiec, Ann-Sophie i Niemcy. Zobacz.
Dawid, Dawid, jak źle mi tutaj poleciłeś.
Polecam to.
A tutaj jest.
Tak, Kerastase. Polecam Kerastase. Możemy podpisać umowę. Używam Kerastase.
Black Smoke?
Tak, Black Smoke.
Ann, Ann-Sophie.
Ann-Sophie.
When you look at me, you know you're hard to read, because the face I see is not the one I own.
Okej.
And when you call me baby,
Mam wrażenie, że ona zaraz z jakimś ogonem wyskoczy albo z dziwactwem.
Dlaczego?
Nie wiem, bo pokazałeś mi kilka takich dziwnych, więc teraz jeżeli to będzie normalna piosenka i mam tylko ocenić występ i wokal, to, to będzie trudne. Łatwiej się ocenia te dziwne.
Mm?
see the change, I know we both don't have the heart to say. 'Cause you said you never let me go, and I said I can't, but now we know that it's too hard to say three words.
No jak na razie bardzo poprawna piosenka i nawet bujać się można przy niej.
Mm? Tak.
Mam wyczekiwać czegoś.
Zobaczymy. Myślę, że po Australii dwa tysiące dziewiętnaście można się spodziewać, co mniej więcej lubię.
No aha.
Too bad, you know, we're only left with smoke. Black smoke, we're only left with smoke.
Eee, Amy Winehouse.
Tak, troszkę tak.
Mm. To jest ulubiona piosenka Dawida?
No, Dawid się śmieje z Ann-Sophie.
Ja się nie śmieję, ja też tą piosenkę bardzo lubię przecież.
Przecież ona jest spoko ta piosenka.
Dawidowi powiesz Ann-Sophie i Dawid leży. Ze śmiechu.
Ale... Dlaczego?
Ale to przez ciebie.
What? Pamiętam, jak oglądałem tą Eurowizję, komentator polski powiedział, że to jest bardzo yy, gruba, nie wiem jak to się mówi, taka, nie, mocna pozycja.
Otyła?
Że były trzy mocne pozycje. Była Polska, właśnie Niemcy i ktoś tam jeszcze potem, nie pamiętam kto był kolejny, które mają szansę zajść daleko na Eurowizji.
Can't return to what we were. I'll never be the same. 'Cause you said you never let me go, and I said I can't, but now we know that it's too hard to say three words, too hard to make it work.
Ja już znam tekst.
No, wchodzi w ucho.
About, 'cause you know the flame is running out. Too hard I live, too bad, you know. We're only left with smoke. Yeah, you said you never let me go. No. Yeah, you said you never let me go.
To trochę takie e, R and B z lat dziewięćdziesiątych.
Tak, no.
Now we know
I jak Ci się podobały Niemcy? Ann-Sophie.
Poprawny występ. Za bardzo się nie natańczyła.
Mm? Mi się ta piosenka bardzo podoba. No, jest to moja faworytka z tamtego roku.
Nie, no.
Od razu Ci powiem, zanim zgadniesz pozycję. Niemcy zawsze są w finale. Więc w tamtym roku było dwadzieścia siedem pozycji w finale. Które miejsce zajęła Ann-Sophie?
Ale ja muszę się tylko dowiedzieć, dlaczego zawsze są w finale. To jest tak z góry ustawione?
To jest, tak, Wielka Piątka e, i Niemcy, Włochy, Francja, Hiszpania i Wielka Brytania zawsze są w finale.
Tak zawsze było? To trochę nie fair.
No to jest pięć państw założycielskich.
Ta pani była z Niemiec.
Tak, i jest już od razu w finale dwadzieścia siedem pozycji, które miejsce zajęła Ann-Sophie.
Jeju, zawsze dawałam wysoko. Pierwsze.
Ann-Sophie zdobyła okrągłe zero punktów i zajęła ostatnie miejsce.
To oznacza, że ja mam kiepski gust.
Ale nie!
Ja mam moje pierwsze miejsce, to jest!
Tak, mi się też to bardzo podobało. Ja byłem w szoku, jak to miało zero punktów.
Ja też!
Naprawdę, ja nie wiem, jak to się stało.
Dlaczego to... Dlaczego zero punktów?
To...
Ja nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, naprawdę. To jest bardzo fajna piosenka przecież, no.
No super jest.
Ostatnie miejsce. <laughs>
Piosenka wpada w ucho. Wokal też nie, nie fałszowała.
Nie.
Nie wiem, nie rozumiem. Szok.
Dobra, to zacznij.
Nie, ty zaczynaj.
Przy montowaniu filmiku, kiedy zobaczyliśmy, że
Huh.
baliśmy się, że te jedenaście piosenek, które wybrałem, to będzie za mało do dzisiejszego filmiku. Jednak <laughs> okazało się, że materiału mamy czterdzieści minut, więc zdecydowaliśmy się podzielić go na dwa.
Cieszymy się, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Dziękujemy Wam za uwagę. Zapraszamy na drugą część.
Pojawi się ona całkiem niedługo.
Pa!
Dzięki, pa!